Rada na kwiecień. Zobaczmy, co tarot nam poradzi na kwiecień. Może niech będzie to. Ok. Wow, as monet. As monet. Musimy pomyśleć nad nowym projektem finansowym. Radzi nam inwestować i radzi nam się zastanowić też nad zmianą pracy. Jeśli macie niezbyt pozytywną, szukajcie nowej. Ogólnie jest to też nowa znajomość, która przynosi nam jakieś profity. Także kochani, rada jest taka, pracujcie, poznawajcie, zapoznawajcie i uczcie się, prawda? As monet jest to nowa energia, ziemska energia, ale bardzo silna, która przynosi nam przede wszystkim zmiany.